Z Orebicza możecie popłynąć na wyspę Korčula. To tutaj znajduje się prom, na który możecie kupić bilet, wjechać samochodem i popłynąć na przepiękną wyspę Korčula.
W filmach o Korčuli będę narratorem ja. Powodem tej zmiany jest to, że jestem bardziej zachwycony Korčulą niż Izabella. Aby zrozumieć, Izabela jest też bardzo zachwycona, ale ja jestem trochę więcej i mam większe pragnienie dzielenia się wszystkimi wrażeniami.
Dobar dan. Izvolite. Hvala.
Prom z Orebića do wyspy Korčula, dokładnie miejsca Dominče, podróżuje każdego dnia i to czternaście razy dziennie. Cena dla dorosłych wynosi trzynaście kun i dla mniejszego samochodu osobistego sześćdziesiąt trzy kun. W opisie filmu zostawiamy Wam link, w którym można znaleźć wszystkie informacje o ruchu promowym. Jak widać na filmie, nie planujcie wycieczkę do Korčuli bez samochodu, motocykla lub roweru, ponieważ Dominče znajduje się dwa do trzech kilometrów od Korčuli. Tylko jeśli chcecie spacerować pół godziny i więcej, ale na to wam mogę poradzić bardzo interesujące miejsca do spaceru.
Korčula to miasto, które znajduje się na wyspie o tej samej nazwie, czyli Korčula. Jego stare miasto znajduje się na małym półwyspie. Korčula to średniowieczne miasto otoczone murami, basztami. Teraz idziemy go zwiedzić, pokazać najważniejsze informacje i miejsca na temat tego miasta. Zasubskrybujcie nasz kanał i ruszamy w naszą podróż.
W samej Korczuli mieszka około trzech tysięcy mieszkańców. To tutaj znajdują się banki, restauracje, bary, urzędy, apteki, naprawdę nawet muzeum i kino tutaj widzieliśmy. W porównaniu do półwyspu Pelješac, który tutaj jest pobliski, jest tutaj po prostu nowocześnie, tutaj możecie znaleźć wszystko. Nawet słyszeliśmy, że ludzie z półwyspu Pelješac pływają na Korczulę, żeby załatwić jakieś sprawy urzędowe bądź coś kupić, ponieważ tutaj znajduje się nawet centrum handlowe.
Historia miasta, a i wyspy Korčula jest bardzo bogata. Pierwsza osada została założona przez Greków i Ilirów. Miasto też należało do Gotów i Bizancjum. Potem wyspa uzyskała krótką niepodległość, była pod władaniem Republiki Weneckiej, potem Republiki Dubrownika, od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w Jugosławii i w końcu od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku należy do Chorwacji. Korčula jest bardzo piękna. Spacerując ulicami tego miasta, czuliśmy się, jakbyśmy spacerowali po królewskich dworach. Za każdym rogiem prowadzącym do nowej ulicy zaskakiwał nas urzekający widok, a po całym mieście panowała cisza i spokój, który co jakiś czas przerywało bicie dzwonów z katedry Świętego Marka.
Charakterystyczną cechą Starego Miasta w Korczuli jest taka zwarta budowa i siatka ulic w kształcie szkieletu ryby. Podczas spaceru tutaj możemy poczuć, że między tymi uliczkami wieje taki malutki wiatr. Akurat my trafiliśmy na ten największy, zimny, chłodny wiatr i gdy wyjdziemy ze Starego Miasta, to wręcz urywa głowę. Jest tak zimno, wieje taki naprawdę chłodny wiatr, a tutaj między tymi uliczkami spaceruje się bardzo przyjemnie. Więc naprawdę ktoś to wymyślił w taki bardzo innowacyjny sposób jak na tamte czasy, ponieważ teraz tutaj między tymi uliczkami nie wieje wiatr i jest bardzo przyjemnie.
Legenda mówi, że w Korczuli był urodzony Marco Polo. Niemniej jednak nie jest to potwierdzone historycznie. Niektórzy mówią, że Marco Polo był urodzony w Wenecji. Możecie tutaj zwiedzić Muzeum Marco Polo i myślę, że jest to takie fajne, turystyczne miejsce, żeby zobaczyć. Stare miasto Korczuli jest pełne takich małych, kamiennych uliczek. Niektóre z nich schodzą prosto do morza, więc jest to taki fajny widok. Myślę, że w trakcie sezonu jest tutaj po prostu ciekawiej, jest więcej takiego życia, są otwarte restauracje. Wiadomo, my jesteśmy tutaj w lutym, w dobie pandemii koronawirusa, więc nie ma tutaj ludzi, wszystko jest zamknięte, ale jeżeli bierzemy pod uwagę tylko wygląd tego starego miasta i tych zabytków, to warto tutaj przyjechać na kilka godzin i odwiedzić to miasto.
Mam nadzieję, że spodobał Wam się film o mieście Korčula. Zasubskrybujcie nasz kanał, ponieważ opublikujemy jeszcze kilka filmów o mieście i wyspie Korčula, które jednocześnie oferuje dzikość i spokój, a gdzie cywilizacja i dzicz żyją w doskonałej koegzystencji.